Na krawędzi Borów Tucholskich, w samym sercu Kociewia, leży gmina Zblewo. Niewiele jest takich miejsc, gdzie przeszłość z przyszłością splatają się tak wyraźnie jak na Kociewiu. Piękna kultura, własna gwara, bogata tradycja i ogromne umiłowanie przyrody pozwoliły na zachowanie wartości, które z dzisiejszym, nowoczesnym światem tworzą jedyny w swoim rodzaju krajobraz. Pełno w nim ciepła i niezgłębionej tajemnicy, spokoju i przytulności. Terytorialnie znajdujemy się w południowo-zachodniej części województwa pomorskiego. Przez naszą gminę przebiegają dwa ważne szlaki komunikacyjne. Droga numer 22 Berlin-Królewiec i droga numer 214 Warlubie-Ustka. Posiadamy doskonałe walory przyrodnicze i turystyczne. 14 jezior, w których woda jest w pierwszej i drugiej klasie czystości, wspaniale ukształtowane tereny polodowcowe, niezwykle widokowe i malownicze pola i lasy. Wśród nich znajdziecie Państwo wspaniałe miejsca wypoczynku i relaksu w zacisznych zakątkach. W tych urokliwych miejscach napotkać można bogatą roślinność i pomniki przyrody. Warto zobaczyć głazy narzutowe, diabelski kamień w Pinczynie i zaklętą owczarkę w Zblewie. O wschodzie słońca rosa zbiera się na liściach traw. Z lasu na żer wychodzą sarny, jelenie i dziki, ptaki śpiewają przepiękne serenady. Jeziora obfitują w małe i duże ryby. I chociaż najpiękniej by ubrać to w słowa, nie da się tego opowiedzieć. To trzeba zobaczyć. Najwięcej atrakcji turystycznych znajdą Państwo w leżącym wśród lasów Borzechowie i pobliskiej miejscowości Wirty. Od połowy XIX wieku w Wirtach na powierzchni 34 hektarów zlokalizowany jest ogród dendrologiczny. Znajdują się tam okazy drzew i krzewów z całego świata. Kolekcja zgromadzonej tam roślinności liczy obecnie około 145 gatunków odmian i form iglastych oraz 310 liściastych. Zapraszamy również do miejscowości bardziej znanych, takich jak Twardy Dół, Mały Bukowiec oraz tych mniej znanych Cis, Radziejewo, Jezierce czy Semlin. Możecie Państwo wypocząć w gospodarstwach agroturystycznych, hotelach i pensjonatach. Naszym turystycznym atutem jest fakt, że nie posiadamy żadnych zakładów uciążliwych dla środowiska.
Kładziemy duży nacisk na ekologię i ochronę środowiska oraz zachowanie w jak największej części naturalnego wyglądu wsi. Zaopatrujemy w wodę 91% mieszkańców gminy. W 2006 roku wykonaliśmy modernizację hydroforni w Zblewie, którą oddaliśmy do użytku w styczniu 2007 roku. Jakości czystej i uzdatnionej wody może nam pozazdrościć niejedna gmina. W listopadzie 2005 roku oddaliśmy do użytku zmodernizowaną, istniejącą już od 10 lat gminną oczyszczalnię ścieków i jednocześnie podłączyliśmy do wybudowanej kanalizacji sanitarnej kolejne 4 miejscowości. Do mechaniczno-biologicznej oczyszczalni ścieków odprowadzanych jest średnio 460 m3 ścieków na dobę. W związku z potrzebą dalszej rozbudowy sieci kanalizacyjnej oraz oczyszczalni ścieków udało się nam skorzystać z linii finansowej na ochronę wód programu ogłoszonego przez Ambasadę Królestwa Hiszpanii w Warszawie. Od szeregu lat prowadzimy działania związane z szeroko pojętą edukacją ekologiczną wśród naszej społeczności. Corocznie realizowane są programy edukacji ekologicznej w przedszkolach i szkołach. Organizujemy szereg konkursów, warsztatów i zajęć o tematyce ekologicznej. W ramach zrealizowanych projektów powstała Izba Przyrodniczo-Leśna w Bytoni. Nadmienić należy, że gmina od wielu lat zdobywa nagrody i wyróżnienia na szczeblu wojewódzkim i krajowym. Osiągnięciem ogólnopolskim gminy w 2001 roku było otrzymanie nagrody w czwartej edycji konkursu organizowanego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie pod tytułem Zagospodarowanie odpadów na terenach wiejskich za projekt i realizację selektywnej zbiórki surowców wtórnych na terenie gminy. Zostaliśmy laureatami konkursu Gmina jakich mało oraz przeglądu filmów turystyczno-gospodarczych Tour Film. W 2007 roku otrzymaliśmy prestiżowe nagrody Hit Gospodarczy w dziedzinie ochrony środowiska oraz Gmina Menedżer 2007. W życie kulturalne gminy na stałe zapisały się organizowane corocznie w sezonie letnim dwie duże imprezy. Przegląd Orkiestr Dętych oraz Festyn Kociewski, które cieszą się dużym zainteresowaniem wśród społeczności Kociewia i regionu. Stało się tradycją, że organizujemy także pokazy siłaczy Kociewia, czyli tak zwanych strongmanów. Gościliśmy wybitne osobowości tej dyscypliny sportowej. Pokazy te cieszą się dużą frekwencją i zainteresowaniem zarówno młodych, jak i starszych mieszkańców gminy oraz Kociewia.
Letni festyn kociewski na stałe zapisał się w kalendarzu imprez na Kociewiu. Wspólna zabawa, wypoczynek miejscowych i gości, a także turystów krajowych i zagranicznych wypoczywających w pobliskich ośrodkach i kwaterach agroturystycznych na długo pozostaje w pamięci. Gmina Zblewo jest również założycielem i siedzibą Międzygminnego Porozumienia Agroturystyka Kociewia. Organizujemy corocznie dla pań prowadzących działalność agroturystyczną konkursy kulinarne pod nazwą Nasze Kociewskie Kulinarne Dziedzictwo. I tam wybieramy te najciekawsze i najsmaczniejsze potrawy regionalne.
W grudniu 2007 roku nasza gmina otrzymała certyfikat ISO 9001/2000 potwierdzający, że Urząd Gminy wprowadził nowoczesne standardy zarządzania według światowych norm ISO.
Serdecznie zapraszamy do nas wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób czują się związani ze Zblewem oraz turystów i gości z zagranicy, ciekawych poznania urokliwych zakątków naszej kociewskiej gminy.